Okej, z sesyjki do trailera pojechaliśmy sobie do Japczana, żeby zawieźć mu RSQ3. Tutaj akurat Madziulkę teraz prowadzi autko, bo już był leciutko zmęczony, ale zaraz widzę się z Japczanem, więc będzie kurwa dobrze fest. Ledwo żywy. 5 minut do Japczana.
Siemano, pozdrawiam wszystkich widzów. Pozdro Japczan jeszcze raz.
I moi drodzy, lecimy dur!
Siemanko.
Z Japczankiem pierwsze powitanie. Ja jestem ogólnie zgnity w chuj, bo jestem po mega tripie, nie?
No, BOXDEL miał przyjechać w niedzielę. <laughs> Dzisiaj miał przyjechać jeszcze o 6 rano, ale się niedzielę się zdrzemnęli.
Tak. Zajebałem dwa farmazony z rzędu, ale w końcu dotarła furka.
3!
No to trzy tam, chuj.
<laughs>
3 czy 4, chuj, chuj w to. Ej, a Kuba Paulinka oddaje?
Wierzę.
<laughs> Dobrze, jesteśmy aktualnie w RSQ3 ze sportoweauto.pl. Japczanek właśnie odbiera furkę. Jak się podoba na pierwszy rzut oka jeszcze bez odpalenia? Ty...
Kurwa, jak jakiś samolot kosmiczny. Jak tak patrzę na ten wyświetlacz, na ten.
Leciutki kosmiczny wóz. <laughs> No.
Jedziemy po terenie prywatnym.
Dobrze, jedziemy sobie tutaj.
Pokażę ci, o, gdzie mój wóz.
O.
Kurwa, jakie to
Leciutka przejażdżka.
wygodne.
Wygodne?
Ty, ale jak przyjemnie się w ogóle patrzy na maskę z przodu. Bo jest, wiesz, zielona maska i to taką przyjemność sprawia taki kolor. Nawet patrzenie na samo.
Taki estetyczny kolor.
No, no. Nie likuj numerów.
A tutaj jest... O, fajna furka.
<laughs> Ale nie zlikujesz numerku?
Nie, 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 spokojnie.
Dzięki.
Będzie likowane, luz.
<laughs> Jak chcę włączyć sporta, to do tyłu normalnie, a jak chcę włączyć, to jest jakiś RS mod.
<laughs> Tak. Tak, patrz. Robisz sobie tak.
No.
S1 teraz masz i tutaj masz Drive Select. Pisz sobie na Dynamic. I wtedy tam będziesz mieć czerwony S1 Dynamic. Będzie inaczej optymalizować biegi.
O kurwa, ale buczy od razu.
No i teraz już troszeczkę go do. <laughs>
Ty, ja nie mam tego. A dobra, kurwa, ja nie mam. Dobra, muszę zawrócić.
Na spokojnie możemy wycofać i zrobić sobie kolejną tą samą rundkę.
Rundki
Piękne cofanie. No Japczan tutaj dba o furkę.
Nie, ja nie jestem taki, wiesz. Ja nawet kurwa, o swoją dbam, a co dopiero o czyjąś, nie?
No to bardzo dobrze.
Mi głupio by było.
Bardzo dobrze.
Poza tym po co nie dbać o furę?
Taki klient to złoty klient.
Kurwa, ale to...
Pięknie. Tutaj już leciutko zaczyna rwać. Widzę leciutkie podekscytowanie na twarzy Japczana, bo wiem, że na waleczkę będzie jechane.
Kurwa, ja nie wiem, czy ja dojadę czymś takim.
<laughs>
Ale ty, BOXDEL, jakbym...
Na spokojnie. Na umowie będziesz miał, że całym majątkiem ten.
To ja nie podpisuję, bez umowy biorę.
<laughs> O!
Kurwa mać, ja pierdolę.
O, ale oro.
Ty, no to ja chyba się nie muszę tam śpieszyć.
<laughs> Nie, spokojnie.
W sensie mówię, wiesz, że do Gdańska, że nadrobię.
Nadrobisz w chuj, stary. Tutaj jest, myślę, że...
Z 2 godziny szybciej.
Ile masz do Gdańska?
Z 6 prawie.
6. No to będziesz w 5.
4. Nie, w 4.
4.
No.
No to podpiszemy umowę.
Nie, w 5 będę. Bez umowy, w 5. A tu mi się w chuj spodobało.
I chcę.
I chcę. Chcecie mieć na miejscu pasażera, a tutaj jakaś gruba beka.
W miejscu pasażera.
BOXDEL przyjechał, kurwa, i na mnie czeka. <laughs>
O, mama lejlu, laj, laj. Kluczyki przekazane dla jabłuszka.
Nie oddam.
Jabłczan. <laughs> Moi drodzy, to jest ten dzień, w którym oficjalnie odpalam swoją wypożyczalnię samochodów sportowych i luksusowych. I mimo, że to jest dzień, w którym oficjalnie ją odpalam, to moi drodzy, te furki już jeżdżą od jakiegoś czasu. Na obecną chwilę mam samochodów 7 na stronie, 11 ogólnie, ale będę jeszcze wdrażał samochodziki, bo tam trzeba troszeczkę rzeczy robić. Do negocjacji, tym bardziej teraz. Można wynająć sobie samochód krótkoterminowo, no i oczywiście wynająć sobie autko na wesela również, jakiś gift card dla ziomka, jak chcecie mu zrobić prezent. Numer telefonu 727 727 565. Na ten 566 na razie nie dzwońcie. Tutaj macie maila sportoweauto.pl. Dzięki wielkie i widzimy się w kolejnym biznesie. Myślę, że teraz jakiś kebabik otworzę. Zobaczymy. Bogi!